Szanowni Państwo, chciałem przedstawić y, troszkę danych statystycznych y, dotyczących dzielnicy, bezpieczeństwa dzielnicy Wesoła. Debata społeczna dotycząca bezpieczeństwa na terenie dzielnicy Wesoła, obszar tematyczny, zagrożenie przestępczością z uwzględnieniem siedmiu kategorii przestępstw, zapobieganie przemocy w rodzinie, poczucie bezpieczeństwa w miejscu zamieszkania, w miejscu, w miejscach publicznych, bezpieczeństwo uczestników ruchu drogowego. Dzielnica Wesoła, podział umowny, administracyjny, granice dzielnicy od północy z Zielonką, od południa z gminą Wiązowna, od zachodu z dzielnicami Rembertów, Wawer, od wschodu z Sulejów. Ważnym obiektem Urząd Dzielnicy Wesoła. Osiedla mieszkaniowe, zabytki. Komisariat Policji Warszawa Wesoła, stan etatowy czterdzieści jeden funkcjonariuszy, telefon alarmowy sto dwanaście dziewięć dziewięć siedem. Według barometru dzielnicowego, jak pani prezydent już wspominała, osiemdziesiąt cztery procent mieszkańców czuje się bezpiecznie w naszej dzielnicy. Stan bezpieczeństwa na terenie dzielnicy Wesoła przedstawia się następująco. W dwa tysiące dwunastym roku yy, wszczęto czterysta trzydzieści pięć przestępstw, w tym przestępstw wykrytych było sto siedemdziesiąt dziewięć, podejrzanych sto pięćdziesiąt sześć, jeżeli chodzi o przestępczość ogólną. Przestępczość kryminalna typowo stricte trzysta sześćdziesiąt pięć postępowań, sto dwadzieścia sześć przestępstw wszczętych i sto dziesięć podejrzanych do tych przestępstw. Wykrywalność, jeżeli chodzi o przestępczość ogólną, czterdzieści dwa i dziewięć dziesiątych procent, wykrywalność przestępczości kryminalnej trzydzieści pięć i jeden procent. Postępowania wszczęte z siedmiu najbardziej uciążliwych kategorii dla mieszkańców za rok dwa tysiące dwunasty łącznie dwieście siedemdziesiąt sześć, w tym sto sześćdziesiąt dwa przestępstwa kradzieży rzeczy cudzej. Są to takie typowo kradzieże okazjonalne wszelkiego rodzaju. Chciałem zauważyć, że w tych stu sześćdziesięciu dwóch postępowaniach wszczętych z kradzieży rzeczy cudzej prawie czterdzieści postępowań to jest kradzież paliwa na stacjach paliw zlokalizowanych przy drodze krajowej numer dwa. Także no to też jest ważną, ważnym wnioskiem ze względu na to, że no nie wpływa to bezpośrednio na, na bezpieczeństwo mieszkańców. Kradzież z włamaniem siedemdziesiąt, uszkodzenie mienia trzydzieści dziewięć, kradzieże samochodu trzydzieści, uszczerbek na zdrowiu cztery, przestępczość rozbójnicza jeden. Mocne strony. Spadek kategorii kradzieży cudzej rzeczy w stosunku do lat ubiegłych. Spadek kategorii przestępczość rozbójnicza, tak jak y, slajd nam przedstawia, jeden rozbój w ciągu, w ciągu całego roku.
Spadek kategorii bójka i pobicie. Słabe strony, wzrost kategorii uszkodzenia mienia, to jest o kilka wzrost, wzrost kategorii kradzieży samochodu, aczkolwiek nie są to liczby yy, bardzo niepokojące z uwagi na to, że tu jest kradzież samochodu trzydzieści, natomiast w dwa tysiące jedenastym roku było dwadzieścia trzy. Postępowania wszczęte z artykułu dwieście siedem kodeksu karnego, kto znęca się fizycznie lub psychicznie nad osobą najbliższą lub nad inną osobą, podlega odpowiedzialności karnej. Właśnie było sześć wszczętych postępowań, cztery zakończyły się tak zwanym wyrokiem przestępstwa, natomiast sprawców było dwóch. Przemoc w rodzinie, procedura niebieskiej karty. Policjanci współpracują, prowadzą wspólne działania z instytucjami w ramach przeciwdziałania przemocy w rodzinie. Jest to Ośrodek Pomocy Społecznej, Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, placówki oświatowe, kuratorzy sądowi Sądu Rodzinnego z ulicy Terespolskiej. Założono jedenaście niebieskich kart. Policjanci uczestniczyli w jedenastu spotkaniach zespołów interdyscyplinarnych. Spotkania grup roboczych dwadzieścia jeden. Trzy razy wnioskowaliśmy do prokuratury o zastosowanie środków zapobiegawczych w stosunku do sprawców przemocy domowej. Dziesięciokrotnie policjanci brali udział w dzielnicowym programie rozwiązywania problemów alkoholowych. Przestępczość nieletnich, dane ogólne, jeżeli chodzi o udział procentowy nieletnich w ogólnej liczbie przestępstw. W dwa tysiące dwunastym roku, to jest narastająco od dwa tysiące ósmego roku, można powiedzieć, że ta tendencja się utrzymuje na stałym poziomie. Jeżeli chodzi o rok dwa tysiące dwunasty, jest to trzynaście i pół procent, sto pięćdziesiąt sześć podejrzanych, w tym było dwudziestu jeden nieletnich sprawców czynów karalnych. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w ruchu drogowym w dwa tysiące dwunastym roku odnotowano na terenie dzielnicy Wesoła yy, czerwony kolor, jak Państwo tu widzą, rok dwa tysiące jedenasty, niebieski dwa tysiące dwunasty. Zaistniało siedemnaście wypadków drogowych, jedna osoba została zabita, osiemnaście osób rannych. Jeżeli chodzi o zdarzenia drogowe bez osób rannych, tak zwane kolizje, sto trzydzieści w dwa tysiące dwunastym roku do stu sześćdziesięciu sześciu w dwa tysiące jedenastym. Liczba interwencji przeprowadzonych przez policjantów w dwa tysiące dwunastym roku na terenie dzielnicy Wesoła, publiczne ponad sześć tysięcy, interwencje domowe sto dziewięćdziesiąt jeden, ogółem prawie sześć i pół tysiąca interwencji. Bo jeszcze ważna rzecz, jeżeli chodzi jeden z priorytetów zarówno komendanta głównego, jak i komendanta stołecznego, jak również Komendy Rejonowej Policji Warszawa siedem, czas reakcji na zdarzenie. W Komisariacie Policji Warszawa Wesoła w dwa tysiące dwunastym Średni czas reakcji wynosił nieco ponad czternaście minut. Obecnie również jest nieco ponad czternaście minut, ale tutaj mam informację od komendanta komisariatu, że już za ostatnie dwa miesiące ten czas reakcji jest zdecydowanie lepszy, bo około dwunastu minut. Chciałbym zauważyć jeszcze, że średnia liczba interwencji w ciągu doby, jeżeli chodzi o dzielnicę, wynosi siedemnaście, w tym interwencji zarówno własnych, jak i zleconych, i ten czas reakcji maleje. Chciałbym zauważyć, że jeżeli są interwencje związane z zagrożeniem życia, zdrowia, są to interwencje priorytetowe, wtedy czas dojazdu służb policyjnych na taką interwencję jest znacznie, znacznie szybszy. To jest po prostu średni czas reakcji. Służba na rzecz bezpieczeństwa na terenie dzielnicy Wesoła patrolowała trzy tysiące siedemset dwudziestu dwóch policjantów z Komisariatu Policji Wesołej. Średnio w służbie zewnętrznej jest dziesięciu funkcjonariuszy dziennie, dwustu osiemdziesięciu dziewięciu policjantów Oddziału Prewencji Policji w Warszawie, dwustu ośmiu policjantów w ramach służb ponadnormatywnych za kwotę czterdzieści jeden tysięcy sześćset złotych, których koszt został sfinansowany ze środków Miasta Stołecznego Warszawy. Ponadto współpracowaliśmy z funkcjonariuszami Straży Miejskiej, tak jak tutaj naczelnik Kubicki wspominał, w szczególności w patrolach szkolnych i funkcjonariuszami Żandarmerii Wojskowej. Wielokrotnie wspierali nas funkcjonariusze Wydziału Zwiadowczo-Patrolowego oraz Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Stołecznej Policji, a także współpraca ze Strażą Pożarną i Pogotowiem Ratunkowym. Ponadto współpracujemy w ramach bezpieczeństwa na rzecz dzielnicy Wesoła z mieszkańcami, spółdzielniami, wspólnotami mieszkaniowymi, Urzędem Dzielnicy Warszawa Wesoła, placówki oświatowe, Biuro Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego, w tym Delegatura Wesołej, prąd, y, prokuratura i sądy. W ramach policji widuje, widujecie Państwo tutaj funkcjonariuszy Oddziału Prewencji Policji w Warszawie, Wydziału, różnych innych wydziałów Komendy Stołecznej Policji, Komendy Rejonowej i Powiatowej. Działania profilaktyczne na koniec dla społeczności Wesołej, pikniki rodzinne, bezpieczeństwo w ruchu drogowym, bezpieczeństwo, bezpieczna droga do szkoły. Prowadzimy działania również przez pierwsze dwa tygodnie września, właśnie bezpieczna droga do szkoły. Yy, działania profilaktyczne, edukacja prawna w szkołach, razem bezpieczniej, przemoc w rodzinie, alkohol i narkotyki, bezpieczeństwo w internecie, policjanci są wśród nas, oznakuj swój rower, bezpieczna Warszawa czy program Kibic. Dziękuję za uwagę, zapraszam do aktywnego uczestnictwa w dyskusji.